Taki chłopak, grzeczny chłopak, co by nie było, staje się dilerem narkotykowym. Jak w ogóle to się wydarzyło w twoim życiu?
Znaczy, dealer narkotykowy to jest takie bardzo duże słowo, nie? Były takie przygody, że próbowaliśmy gdzieś tam zarobić jakieś te pierwsze pieniążki, nie zawsze się udało, wiesz, pochodziliśmy z takich miejsc, przede wszystkim nie byliśmy pełnoletni i nikt nie chciał cię zatrudnić, jakby dorabiałem, tak jak ci mówiłem, u wujka, gdzieś łapałem te wszystkie pieniądze i ja inwestowałem te wszystkie pieniądze w muzę, inwestowałem to wszystko, wiesz, sprzęt i w ogóle.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i robiliśmy tak jak w tekstach zawarte różne głupie rzeczy, no ale potem wyszły konsekwencje tych wszystkich czynów, takie jak właśnie napisane są w utworze, no i wtedy czułem pierwszy raz, że zawiodłem rodziców, wiesz.
Okej. To ile miałeś wtedy lat?
18. I po tamtej sytuacji zmądrzałem bardzo i wszystkim chłopakom na osiedlu mówiłem, że to chyba nie ta droga, wiesz. Do dzisiaj pamiętam wzrok mojego taty. Jak przyszedł do pokoju, coś tam znalazł. Była taka sytuacja, że stał, tak trzymał i mówi, co to kurwa jest, nie? I to był taki moment refleksji, w którym zrozumiałem, że no nie warto.
Mhm.
I wtedy gdzieś, no już powoli zakończyła się ta przygoda tego rozrabiania i tego zarabiania z różnych dziwnych źródeł.
Mhm.
No i też jakieś problemy prawne tam były związane z tym, o których chyba nie chcę mówić za bardzo, wiesz, ale bo wiem, że będą słuchać to moi rodzice i będą jeszcze raz to przeżywać, więc po prostu z pokorą mogę powiedzieć, że to było głupie, nie?
Mhm. Mhm.